A więc Sprawusie, jak minął dzisiaj twój dzień?
Zjadłem obiad.
Co zjadłeś na obiad?
A co się to obchodzi, co?
No to dobra, zmienię pytanie. Czy smakował ci tenże obiad?
No ale czemu cię to obchodzi, co?
No, chcę jakoś, no, strawić czas.
Strawić czas. A ja może obiad chcę?
No to... A czy jedno wykluczone?
Jestem pod ziemią, pod wodą.
Już coś?
Znalazłem złoto.
No to nie jesteś tak bardzo. Słuchaj, przecież to miało być tutaj na bedrocku. Wróć, wróć na skale macierzystej.
Nie narzekaj.
No przynajmniej tam nic od dołu by nas nie wzięło. Idziemy.
Weź się może tak tepnij do mnie, bo mi tu smutno samemu i trochę ciemno, dach mi przecieka.
Jeden strzał. A, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Niezliczona liczba. Stary, po prostu tak salwa, po prostu deszcz strzał. Skąd tu tego tyle jest?
Przerabialiśmy to, nie pytaj, i tak nie zrozumiesz.
Ale słuchaj, to jakie było... Oglądałeś 300? No w sumie to każdy oglądał.
No, to tych Spartanach, co ich tam 200 było.
Tak, no. <laughs> Postek mi Spartan, 13 Spartan wyszło. Dobra, ale wracając do tego, to... Tam była mniej więcej jedna z końcowych scen, że po prostu był taki też strzał.
Tak, wiem.
No tutaj to samo spotkałem. Tylko że te strzały już były wbite. Więc nie było aż tak epicko.
Jak zobaczysz, co zrobiłem, będziesz ze mnie dumny.
Zapewne. Stary, nie mam pojęcia jak, ale ja wciąż jeszcze żyję. Po prostu biegnę.
Ja też nie mam pojęcia jak, nie mam pojęcia jak, ale ja wciąż żyję.
No, przynajmniej pozwiedzam świat.
Dziwny jestem. O kurde, zgubiłem się pod wodą.
Dobra, trochę grubiej się robi. Ale muszę powiedzieć, że ten mod jest zarąbisty w generowaniu świata. No, może odjąć te potwory, bo no to jest po pierwsze inny. No, w końcu, kurde. Już myślałem, że no, że już poszli na wakacje czy coś.
Taki cyrk jest tutaj. O! Stary, mamy jeszcze drugi balkon, znaczy takie okno widokowe czy coś tam. Gdzie ty konkretnie jesteś?
Pod wodą.
A jak z balkonu?
Skocz w dół tam, gdzie jest bedrock, tam gdzie się zaczyna bedrock.
Aha, dobra. A, to tutaj gdzieś. Wow.
Nie widzisz takiego wystającego klocka wielkiego?
Słuchaj, ja na razie nic nie widzę. A widzę! Widzę cię! Widzę cię!
Chłopie, ja to chyba kopię ci dziurę.
Auć! No, kopnij, szybko. O, nic nie widzę.
Jesteś tu?
Płynę! Ale coś za wolno opada. Oj, utopię się chyba. A, płynę! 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 Nie trafię. A, za mało HP miałem. Dobra, druga próba! Druga próba.
Jak coś, to tutaj na lewo ode mnie, od tego. Znaczy może inaczej. Zeskocz, tak trochę od strony lądu. Jest tam taka jaskinia wyżłobiona przez potwory. Tam możesz z powietrza zaczerpnąć, bo jest dość głęboko. I możesz do mnie dopłynąć.
No, co ty nie powiesz? Czekaj, jaskinia wydrążona przez potwory jest od strony lądu. Dobra, gdzieś tutaj. A, widzę ją. No, za to mnie ostrzeliwują, dobra, ale łyk powietrza.
Łyk powietrza.
<laughs>
Nie udław się.
Czekaj. Kiedy płynę, płynę, chwytam w żagle wiatr. Oj, starczy mi HP. Zrobisz to! Zrobiłem. Siema.
Jo, jo. Daj mi to zalepić.
Możesz zalepić. No, zalep.
Posuń się, grubasie, no.
No to suwam się, kurde, ty tak latasz z delirką taką. No to rzuć mi kawałek brudu. O, albo... Dobrze. Tylko nie mamy...
Jest jakiś sukces.
<laughs> Mamy schronienie! Mamy schronienie!
Dobra, trzeba teraz...
Dobra, pozostaje nam załatwić jeszcze źródło pokarmu i...
Mam węgiel.
<laughs> Jedzmy węgiel.
<laughs> Będziemy jedli go.
Dobra, pomyślmy, dobra.
A cobblestone mam, słuchaj, rozdysponujmy nasze zasoby. Mam 2 klocki dirtu, 9 klocków cobblestone'a, 2 klocki, kawałki, przepraszam. Czego to jest? To czarne, jak to się nazywało? Murzyn, węgiel.
Węgiel. <laughs>
Jeden klocek tego białego, żółtego. O kurde, to jest żółte. To nie jest ser. O.
Podniosłem to! Dobra.
Nie, zatopisz nas wszystkich.
A my wciąż żyje.
Głupi jesteś. Dobra, teraz się zatop.
Dwupokojowe. Rzuć mi trochę więcej. Rzuć mi więcej.
Wiesz co, zrób to z kobla.
A czemu?
Patrz, zrób tutaj, patrz, tutaj.
Słuchaj, nie ma... Au, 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 au.
Pod spodem dorób ściankę.
Ała, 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 ała.
Co to było?
Nie wiem, coś mnie tak bije tutaj. Czekaj.
Chyba woda.
No, jak woda, przecież... Au.
Śmierdzisz.
<laughs> Śmierdzę. Jestem tak brudny. Ała, no, co jest?
<laughs> Haha, woda cię bije.
Stałem się Endermanem! <laughs>
Przez ten węgiel.
O.
No brawo, brawo! Dawaj to, dawaj, dawaj, dawaj mi całego kobla, dawaj mi to.
Spanikowałem!
Wszystko, wszystko co masz.
Daj mi brud.
Ty no już tak dobrze nam było.
Słuchaj, ja robię
Bądź gotów zalepić to.
ekspansję naszego domostwa.
O.
Widzisz? Widzisz jak elegancko? Ała! To ty tą swoją grubą dupą mnie tak bijesz.
Nie patrz na mnie! PvP jest wyłączone.
Bijesz mnie swoją grubą dupą. Czekaj, czekaj, jeszcze nie skończyłem, jeszcze nie skończyłem. <laughs>
<laughs> Teraz bym się utopił.
Ała. Dobra.
Teraz cicho.
Pyk, pyk. Pyk.
Nie wpadłeś na to aż fajnie, że teraz tego nie rozwalimy.
Jak nie rozwalimy? Patrz, świetnie idzie nam. Co prawda lepiej by było kilofem. A widzisz, jak elegancko? O. Czekaj.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Nie, zalep po lewej.
Odsuń się, mówię.
Dobra, to sam zalepię.
Grubasie.
Sam zalepiłem. Dobra, widzisz, widzisz? Współpraca, współpraca, współpraca to podstawa.
Nie rozumiesz mojej wizji. Odsuń się.
No jak mam się odsunąć? A chcesz zrobić wyjście? Nie.
Tak. Nic. Cholera jasna.
Co ty chcesz?
Nic nie rób, nic nie rób.
No A włas?
Razu lepiej.
A taki... A, już wiem! Nie, wciąż nie wiem. Co ty chcesz stworzyć?
Hipsterski domek pod wodą.
Brzmi super!
Nie mamy drzwi. I okien.
Ale tylko jest hipsterski. Jest wykonany w większości z brudu.
I nieładu.
Ale w większości brudu.
I jest, ale mamy brud, z którego moglibyśmy stworzyć ten domek, ale użyliśmy cobblestone'a i udajemy, że jakbyśmy nie mieli dirtu. To też jest hipsterskie. Suń się teraz.
Czekaj, prawdopodobnie zginę. Prawdopodobnie nie, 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 ja wypływam. Ja wypływam po więcej.
Rzuć mi wszystko, rzuć mi wszystko, co masz.
Wrzuciłem już ci wszystko, co mam. Albo nie, dobra, już. No Boże, złap to!
O.
O.
Tak ciężko płynąć pod prąd. O, tutaj jest chaos powietrza, mogę wziąć. A, tutaj złoto znalazłeś.
Tak.
O, jeszcze czego się najbardziej obawiam? Że na nagraniu tego nic nie będzie widać. I będę musiał to wszystko rozjaśniać.
Oby na nagraniu nie było nic widać i żebyś musiał to rozjaśniać.
Ups, to nie było mądre.
Czekaj.
Ała, no czemu mnie ta woda bije?
Sekunda.
O.
Jak sobie radzisz?
No, stary rewelacja. Nasza podwodna siedziba. Ty słuchaj, może po prostu ponazywamy, bo tak praktycznie wszystko to jest siedziba, wszystko to jest osada jakaś, pole. Au, au, au. Czemu?
Nie wiem, mnie też woda biła.
Aaaa!
Może...
No, ale przynajmniej w ten sposób szybciej zbiorę wszystko.
W sumie. Ja tu nie narzekam.
No, strzała. Jak miło, wolałbym kość. Ty z tej naszej... No nie, ja nie chcę już tych strzał, nie strzelajcie.
Słuchaj, bym coś zrobił, bo tak czuję się jak...
Piąte koło wozu? Spokojnie, spokojnie, dostarczy ci materiałów. Dostarczy ci materiałów.
Chciałem powiedzieć, że czuję się, jakbym nic nie robił.
A.
Ale twoje słowa mnie zabolały.
Przepraszam.
<laughs>
Przepraszam, już nie będę.
Już tylko się rozpłakałem i zaraz utonę w tej kanciapie przez własne łzy.
Czekaj, bo próbuję jakoś. Dobra, lecę.
A nie płyniesz? Co ty masz z matmy?
Tak, to mapa była potrzebna do tego. Czekaj, bo próbuję teraz znaleźć to, co tam kopałem, tyle.
Kurde. Czemu mnie bije woda? Ja się pytam.
Też się zastanawiam. Czekaj, gdzieś to tutaj było.
Ty czekaj, znalazłem kubkę dirtu.
Ten snajper. Ten snajper. Dać mu order. Natychmiast.
Order konia białego.
A nie lepiej było order gładkich kości?
A nie kości pośladkowych?
Kurde! A, w sumie skrót.
Nie wygląda, aby było tu powietrze. A jednak jest. Gdzie ja jestem?
To teraz tyle dirtu łapię. Już nie czuję się jak chcę być piąte koło u wodu.
Czekaj, bo próbuję zorientować się, gdzie jestem, a nie wiem.
Pod wodą?
Też. Nie, to był zły pomysł.
Skąd ten pomysł?
Czekaj, bo próbuję jakoś...
Wiesz co? Tak się zastanawiam, czy przypadkiem zombie nas nie biją pod wodą.
Nie no, to prędzej one by się utopiły.
Ja ciągle słyszę zombiego, a one mogą się teleportować i nas bić, bo wiesz, to jest nightmare mode.
Nie, nie, nie mów.
Whatever it is. It's nightmare.
Otwórz szybko, otwórz tam szybko.
Jak ja jestem w tej drugiej kanciapie, na lewo.
Otwórz, otwórz! Ała.
Ja też się utopię. Szybko, szybko.
Szybko. O! Mission complete.
Ile masz?
Kamień, brud.
<laughs> Co ty gadasz?
<laughs> Ta misja. Zrób mi to kieszeń powietrza taką.
To ja mam 20 dirtu.
No bo zgarnąłeś ten cały mój wysiłek, co tutaj włożyłem.
To co?
Dobra, tutaj powinien być. O, jak miło. Teraz pomyśleć. Dobra, jedzie.
I teraz moja pomyśleć, jak tu się dostać.
Tak.